Mateusz, jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
E, to tak, w pierwszym secie graliśmy bardzo dobrą siatkówkę. E, gładko wygraliśmy seta chyba bodajże do dziewiętnastu. E, męczyliśmy się bardzo w trzecim secie, było widać właśnie, że drużyna z Jastrzębia zaczęła grać coraz lepiej, coraz odważniej w zagrywce, kilka piłek niepotrzebnie nam wpadło. Myślę, że zabrakło troszeczkę koncentracji. Myślę, że z e, rywalami teoretycznie słabszymi powinniśmy być bardziej skoncentrowani, e, żeby te mecze spokojnie wygrywać i zdobywać, zdobywać trzy punkty bez straty setów.
E, W M K S-ie grasz od trzech sezonów na pozycji rozgrywającego. E, Jak wcześniej zaczęła się twoja kariera siatkarska?
E, to w trzeciej, w trzeciej klasie szkoły podstawowej zacząłem e, uczęszczać na treningi, tutaj właśnie w M K S-ie Andrychów. E, przez kilka lat tutaj trenowałem bez przerwy, e, później wybrałem się na studia do Krakowa, e, więc przeniosłem się na dwa sezony do klubu z Bochni. E, później po dwóch sezonach w Bochni, e, zaczepiłem się przez jeden rok w Nowym Sączu i później, e, czwarty rok studiów, piąty rok studiów i teraz jestem już po studiach, to trzy sezony już tutaj, e, gram w M K S-ie Andrychów.
A prywatnie jakiej drużynie siatkarskiej kibicujesz?
E, prywatnie kibicuję Zaksie Kędzierzyn-Koźle. E, zawsze lubiłem styl gry tej drużyny i, e, zawsze, e, zawsze podpatrywałem grę ich rozgrywających, ponieważ od kilku lat mają moim zdaniem najlepszych rozgrywających, e, w polskiej Plus Lidze.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Maciek, jak się czujesz jako najlepszy zawodnik dzisiejszego spotkania?
No, dzisiaj się czułem bardzo wyróżniony, y, że dostałem właśnie tę nagrodę. Y, Od kilku sezonów y, starałem się i jakoś dzisiaj udało się zdobyć tę nagrodę.
E, Dzisiejsze spotkanie zakończyło się waszą wygraną trzy zero. Jak oceniasz dzisiejszy mecz?
Myślę, że drużyna Jastrzębskiego Węgla przyjechała tutaj bardzo zmotywowana, żeby chcieli z nami wygrać, było widać. Bardzo dobrze im wychodził element zagrywki. Lecz w pewnych momentach brakło im tej chłodnej głowy i udało się nam odskoczyć na tam trzy cztery punkty. Nam udało się tą koncentrację utrzymać i w każdym secie, jak było widać, doprowadziliśmy ten wynik do końca.
E, ostatni mecz w Tychach zakończył się waszą przegraną. Dzisiaj wygrana trzy zero. E, czy ten mecz przegrany dał wam jakąś motywację do treningów cięższych w ubiegłym tygodniu?
No, w pewnym stopniu dało. Tychy to jest jeden z cięższych naszych rywali w tej lidze. Nie udało się wygrać w tych Tychach. Dużo tam właśnie nie realizowaliśmy założeń, jakie mieliśmy i przez ten tydzień staraliśmy się wyciągnąć jakieś konsekwencje z tego. Myślę, że poprawi, poprawiliśmy te niektóre elementy i w następnych meczach nie będziemy ich popełniać.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.